Do dziesiątego października Shopee gwarantuje na
Niczego.
The next day.
Shopee gwarantuje ceny.
Wyższe.
Wykonać rozkaz.
Cześć, Sławomir. Shopee gwarantuje ceny.
Wyższe.
Cześć, tu Sławomir. Shopee gwarantuje ceny.
Wyższe.
Co to za wielka cena?
Przybyłem ci pierdoli.
Shopee gwarantuje ceny.
Wyższe. Wyższe.
Do dziesiątego października działa antyinflacyjna tarcza na Shopee.